Cześć! Dzisiaj krótki film o tym, dlaczego nie powinno się przesadzać z siłą przy skręcaniu harmonijki. Mam tu mm, harmonijkę Martin Band Deluxe już ze zdjętym korpusem, znaczy zdjętymi pokrywami e, i już taka moja leciwa. E, I kiedyś myślałem, że skręcając mocniej jestem w stanie poprawić szczelność harmonijki. Efekt był tymczasowy. Natomiast przyjrzyjcie się, może Wam się uda zauważyć. Widzicie, jakie już są odkształcenia. Zacząłem tak mocno skręcać, że doprowadziłem do trwałego uszkodzenia korpusu. Szybko zdejmę pokrywy i Wam pokażę, i nie tylko korpusu, i Wam pokażę, jak to wygląda po rozmontowaniu. Zobaczmy, jak wygląda korpus. Test z suwmiarką pod światło. Widać przebłyski. Potem jeszcze pokażę na zdjęciach. A teraz spójrzcie, jak się, jak się zniekształciła płytka stroikowa. Też na płaskim jakimś. Widać? Jaka piękna łódeczka. Także nie. Siła, jeśli ma poprawić szczelność, to na chwilę. Jak poprawić szczelność przy drewnianych korpusach, pokażę na innym filmie. Natomiast jak skręcacie harmonijki, to zasada dwóch palców stale obowiązuje, bez różnicy, czy korpus jest drewniany, bo go <laughs> zgnieciemy, jak widać na załączonym przypadku, przykładzie, a w przypadku plastikowych korpusów, korpusów z tworzyw sztucznych możemy doprowadzić do ich trwałego uszkodzenia, pęknięcia, rozwarstwienia i tak dalej. Także odradzam.